Odcinku na moim kanale. No w dzisiejszym odcinku jesteśmy na dworze i zdziwię was. Robimy Cola Challenge. Eee, na razie ja robię challenge, później będzie LOL X D robił Łukasz, który dostanie później, się policzy jeszcze ze mną.
Nie.
Eee, dobra. Mamy mentosy, kole. Mentosy, kola, tak? Na odwrót. No co, będziemy robić, nie? Trzeba to najpierw otworzyć. Kurde. Tu jacyś ludzie mogą przechodzić, ale tam miejcie wywalone. Łapeczka musi być. Tak na dobry początek weźmiemy sobie dwa. Mo może trzy. Dobra, może, może cztery.
Może pięć jeszcze zaraz, co?
Dobra, pięć niech będzie.
Dla mnie nic nie zostanie. <laughs>
Pięć. Tutaj LOL jak będzie przeszkadzał, będzie miał pięć. Proszę, pięć mentosów. Otwieram kole. Oczywiście, żeby się nie pobrudzić.
Patrzcie, jakie ma zajebiste majtki. <laughs>
Eee, co mnie tutaj patrzycie się, kurde. Spoczeńce jedne. Łapać to. No. No, trzeba otworzyć kole. Oczywiście. Nie sycz. Nie sycz. Nie sycz. Nie, nie sycz. Cichaj, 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 cichaj. Pa, patrz, już chciał mnie wybuchnąć. Kurde. Nie. I poszło się.
No będzie i tak chyba.
I poszło się jebać. Ale tak, żeby wszystkie mentosy naraz wrzucić. Żeby się tylko nie...
Ej, pi, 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 pi teraz.
Zamknij mordę.
<laughs> To ja będę chciał.
Jeszcze idzie do góry. No. Kurde. <clears throat> Serio, da? To jeszcze idzie?
Ja to będzie po odcinku wszystko. <laughs>
Dobra. O kurde. O kurde. A, no to kurde. Będzie jeszcze później.
Dobra, kurde, będzie cały klejący, łapać to.
Ja kurde, złapałem mendo.
Dobra. Dobra. Słuchajcie. Kurde, proszę mi tu rzucić moją koszulkę.
No chciałeś twoją koszulkę, to kiedyś była twoja. O fuck, naplułem sobie na dupę.
Dobra, słuchajcie, to był taki challenge, ale trochę może słaby. Nie wiem, to już wy ocenicie. Łapką w górę musi, musi być.
Nie musi.
No i pisz, i piszcie, i piszcie w komentarzach, jeśli chcecie następne challenge.
On znowu żebra te łapki w górę.
Pamiętaj, jeśli jesteś nowy, zostaw subskrypcję. Piczek dla was, na razie! Jeden.
Cześć.